Dzisiaj ze mną I dziś jesteśmy w grze, która nazywa się
Dawid! Human Fall
2.
Human Fall Flat 2.
No.
Idealna nazwa.
Trzeba się łapać wszystko. No. No i zaczynamy grę. Subskrybujcie ten kanał.
Suba dzwoneczkiem.
No i łapka w górę, komentarzyk. 5 łapek w górę to będzie kolejny odcinek z tego. Pamiętajcie, że mam drugi kanał Damian Kurczaba. I tak, mam trzy kanały, tylko na Damian Ferrari nie wchodźcie, bo za niedługo go wyrzucę. Wpadajcie na kanał Dawida, bo Dawid tworzył kanał. Po tym odcinku możecie zobaczyć jego kanał.
O, to jeszcze nie stworzyłem.
No ale będzie miał po tym odcinku.
No dzisiaj.
No i dzisiaj będzie pierwszy jego film. Nie wiadomo, że ze mną. A pewnie tak. Pomogę ci, pomogę.
Ach, chodź, może.
Kurde, ty wszystko robisz, a ja nigdy nie mogę.
No spróbuj, chodź ze mną.
Kutka.
Ono, może.
Rozwal ją.
Spróbuję wywalić. Wywalić.
Czekaj, ja pójdę sprawdzić jakieś tajemne przejście.
Spoko.
Ciągnie. Nie da rady.
O, co się stało?
Dobra, otwieramy. O!
O, udało się.
Jesteśmy w zamku. Chyba ja z Dawidem będziemy mieć zamek.
No,
Dawid będzie nagrywał odcinek, powiedz z czego?
Z tej samej gry. Human.
Więc lecimy dalej z odcineczkiem.
No.
Dawid powiedział mi, że bierzemy tego badyla i rozwalamy te drzwi i lecimy kapar.
Tak. To musimy jedną część badyla.
A tu nie da rady urwać? Przecież to.
Nie. To są kraty metalowe.
A wiecie, że tu da się podciągać? Zobaczcie, będę ćwiczył. O. O. Jak chcecie, no to ściągajcie ją, tylko jest za pieniądze.
No.
Mam takiego pieseła.
Na Mikołaja świątecznego.
Rozwal to.
No właśnie, próbuję tam włożyć tego badyla.
To czekaj, daj to.
Próbuję tam włożyć właśnie tego badyla. Tam trzeba włożyć na drugą stronę tej kraty. O, dobra, damy pójść. Teraz ja sobie sam poradzę tu z tym badylem.
Mikołaj skacze, pierwszy raz. A piszcie w komentarzach, bo nie napisaliście w ogóle pod tym filmem, przy Damian Ferrari, nie wiem, co dostaliście na Mikołaja. Ja dostałem helikopter. Dawid?
Telefon. I drona.
Helikopter i co? I słuchawki gamingowe.
O! Zrobiło się?
Mikołaj chyba... Ja chyba skapultujesz mnie?
No dawaj, wchodź. I tylko...
Pierwszy kamień, bo chcę zobaczyć, że to jest bezpieczne.
Spoko. Tylko ja chyba tutaj naciągnę to, dobra? Ja umiem to chyba naciągać. Próbuję. O, podciągnąłem to. Nie, w ogóle ja nie mogę. Za tyle tam włożysz tylko. Kamienia. O, dobra. Włożę trochę.
Dobra. Jest. I tu jest. Nie, nie rób tak.
O.
O. I czekaj, czekaj.
Ja na maksa ten napompuję to, dobra? O, trzeba tam tymi kamieniami tam i wtedy rozwalić te mury.
To czekaj, to ja polecę.
Spoko.
Widzowie zobaczą, jak leci Damian. Superman. Tak zrobię. Superman.
Dobra.
Zgłaszam się na ochotnika.
Okej.
Lecimy.
Już pompujemy powoli.
Ja się skapultuję i piszcie i 5 łapek w górę. Kolejny filmik na tym kanale. I dzisiaj będzie na drugim moim kanale Damian Kurczaba. Drugi kanał. Dzisiaj też będzie filmik na Dawidowym kanale. Więc ja mam kupę roboty. Jeszcze montować trzeba.
No. Nie, ja to nie mogę naciągnąć.
Dawid.
O, jest, złapałem. Naciąga się to powoli jakoś?
Nie działa?
Działa, działa. Mamy stop.
Odsuń się.
Wiesz? Teraz ja i tak po kolei będziemy.
Śmigłowiec zniszczony? Gdzie jest?
I to nikt nie był. To chyba Dawid powiedział takim fajnym męskim. Ja muszę przesunąć kamienie.
Dobra, leci to na dół. Przesuń te kamienie wszystkie.
I zaraz, tylko muszę je złapać dwoma rękami.
Pakujesz tam?
Pakuję, pakuję.
A gdzie pakujesz? Do tej armaty, czy teraz będziesz tu leciał?
Ja!
Spoko.
Tylko muszę jakoś stąd wyjść.
Ej.
Dobra.
Chociaż rozwalisz trochę muru.
No, a powiem, ty musisz polecieć.
A potem ty będziesz musiał mnie naciągnąć. O, co jest ten kamień tu?
Nie.
Ten.
Czekaj, czekaj.
Obok mnie.
A ty będziesz musiał sam.
Nie umiesz?
A ja przecież będę już tam po drugiej stronie.
A nie wiadomo. Bo tam jest chyba most. Tak, tam jest most.
No dawaj, dawaj, dawaj.
Ten też mały.
Ja chcę polecieć. Ty pójdziesz mostem. <laughs>
A jak tam nie dotrzesz do tego zamku?
I czekajcie, kiedy Dawid naciągnie, no to zaraz się zobaczymy. Już Dawid prawie naciągnął.
No.
I Damian będzie skakał.
O, co jest ten kamień tu? Ten wielki. Ja w ogóle nie mogę. Tutaj.
Słabko idzie. Dobra.
O. No i teraz dopiero jest gotowe. Jak się nie uda, to będzie od nowa pompowanie.
Chcę tam wskoczyć. Nie mogę wskoczyć.
Skocz normalnie. Tak skocz.
O, o! Dobra.
Dobra, a ja tutaj będę dwoma rękami.
No, lecimy.
A tutaj złapię.
No i w dół, w dół.
Dobra. Może w górę. Poleciałeś?
Lecę, widzowie!
Gdzie jesteś?
Widzowie, nie udało się.
Chyba trzeba kamieniami ten mur rozwalić.
Pewnie tak. Uderzyłem mur. Ała, biegów. Ale ty naciągaj.
I widzimy się zaraz po przerwie.
Nie. Dobra. Na dzisiaj będzie koniec. Subskrybujcie kanał, łapka w górę. Komentarz, co dostaliście na Mikołaja. 5 łapek w górę, kolejny filmik. Pa! Pa!
Pa! A druga część filmu będzie może na moim kanale.
Tak, na Dawidowym kanale będzie druga część.
Dzisiaj.
Więc wpadajcie, subskrybujcie Dawidowy kanał i mój. Pa!
Pa!